Znajdujemy się w pracowni artystycznej, w której tworzymy różne prace za pomocą kredek, pasteli, farb akrylowych, wikliny papierowej, ratanu. Wykonujemy prace w, za w zależności od pory roku nadchodzących świąt. Aktualnie zdo zdobimy wydmuszki wielkanocne.
To, to nie idziesz na temat?
Witamy serdecznie na pracowni dziewiarsko-krawieckiej, na której uczymy się obsługiwać pod okiem pani instruktor, pani Uli, jak, żeby się nie poparzyć żelazkiem elektrycznym. Uczymy się na maszynie szyć różnymi ściegami, wzory na materiale wyszywamy. Zbliżają się raz święta wielkanocne, gdzie uczymy się wyszywać jajka na materiale, będziemy na wydmuszkach wydmuszki malować. Tu mam już kilka przepięknych jajek zrobionych przy pomocy pani instruktor. Także uczymy się wszystkiego od początku, od podstaw, bo nie wszyscy perfekcyjnie potrafią to robić. Pod okiem pani instruktor, pani Uli Grzmała, uczymy się wszystkiego od podstaw. Dziękuję.
I wszystkiego dobrego, zdrowia, szczęścia, radości i na wszystkim najlepszego dobrego ładniejszy kobiety i wszystkiego dobrego.
Obsługujemy w pracowni komputerowej obsługujemy się komputerem, drukarką oraz przepisujemy różne teksty na komputerze.
Także tworzymy gazetki Centrum Barka.
Na naszej pracowni również tworzymy dyplomy, zaproszenia, wizytówki. Prowadzimy naszą stronę internetową w w w kropka jesteśmy razem kropka org kropka p l. Prowadzimy konto na Facebooku. Zapraszamy wszystkich do odwiedzenia naszej strony. Ara, machaj, pomachaj do, pomachaj do kamery.
Witamy w, witamy w pracowni fotograficznej, gdzie uczymy się obsługi aparatu fotograficznego i kamery cyfrowej.
Wykonujemy również fotografie innym uczestnikom Centrum Barka oraz pracom przez nich wykonanych. Następnie wszystkie zdjęcia zrzucamy na komputer i poddajemy je obróbce.
Bierzemy widelec, każdy bierze po widelcu. Adaś, proszę widelec, Adrian, proszę widelec. Z której strony kładziemy widelec?
Z lewej.
Z? Z lewej, tak jest. Z lewej strony każdy układa. Teraz kolejne co? Łyżeczka. Może być mała łyżeczka. Proszę, Adaś. Po środku na górze, tak jest. Teraz co? Łyżki bierzemy.
Łyżka z prawej.
Adaś, proszę, łyżka z prawej. Adaś to... A widelec gdzie miał być, Adaś? Z lewej. Tu widelec. Tak jest. Co nam zostało?
Nóż po prawej.
Nóż stołowy.
Nóż stołowy.
Po prawej, tak jest. Adaś z prawej strony, koło łyżki. Koło łyżki. I czy teraz mamy, Adrian, co tam się dzieje? Problem jakiś? Z prawej. Wszystko jest? Wszyscy mają?
Tak.
Ja nie mam noża.
Ktoś, ktoś łyżeczki nie ma.
Ktoś nie ma łyżeczki, tak. Ja mam, Adaś ma, Kamil ma.
Jedna łyżeczka za dużo.
Jedna łyżeczka więcej była. A może teraz Boguś powie parę słów o naszej pracowni.
Na pracowni gospodarstwa domowego uczymy się przygotowywać posiłki. Uczymy się pod okiem pani Magdy, instruktorki naszej, uczyć, poprawnie pracować na sprzęcie A G D znajdującym się tutaj na naszej pracowni. Chodzimy też na zakupy. No i, no i wszystko.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Pa! Adaś, pomachaj pani Ewelinie.
Powoli, Andrzej, powoli, powoli. Musisz się oprzeć, to będą wtedy mniej plecy bolały, bo tak to będzie problem. O właśnie. I daj rękę tak. I luźniutko, luźniutko.
Witamy na pracowni rehabilitacyjnej.
O właśnie.
Ćwiczymy sprawność fizyczną, jeździmy na rowerku, ćwiczymy na materacach.
Nie boli teraz nic? Dobra. Plecy.
O przygodzie swej, nie mówiąc nikomu, wlazłem w budę snu. Śpiewaj! Teraz sobie smacznie śpią, sibon, sibon. Sibon, sibon. Sibon, sibon. Teraz sobie